Cieszę się, że cię widzę, agencie Hugo. Byliśmy bardzo zadowoleni z wyniku twojego ostatniego zadania.
Żaden kłopot, panno Zabystra. Cieszę się, że mogłem pomóc.
Przejdę od razu do rzeczy. Mamy poważne kłopoty i potrzebujemy twoich specjalnych umiejętności, by wydostać się z tego bałaganu. Honey Bunny, proszę udzielić agentowi Hugo aktualnych informacji.
Tak jest, panno Zabystra. Agencie Hugo, doktor Hypno rozpoczął realizację swojego nikczemnego planu przejęcia kontroli nad światem. Ma zamiar wystrzelić w kosmos hipnosatelitę ze swojej fortecy na tajnej wyspie, strzeżonej przez jego szalonych, zahipnotyzowanych podwładnych. Gdy satelita znajdzie się na orbicie, pokryje świat hipnotyzującymi promieniami, a tym samym życie na Ziemi stanie się niemożliwe. Dzięki temu doktor Hypno będzie mógł rządzić światem na zawsze.
Ojej, na zawsze to sporo czasu.
Spójrz na nagranie, jakie doktor Hypno wysłał Radzie Narodów Zjednoczonych.
Witam wszystkich przywódców świata. Dwójka, trzymaj prosto kamerę. Dobra, o czym to ja... Aha, jeśli nie dacie mi 100 milionów sztabek złota... Ach tak, <laughs> masz rację. 100 bilionów sztabek złota, to wystrzelę w kosmos moją satelitę i wszystkich was zahipnotyzuję. <laughs> Włączyłaś nagrywanie? No dobrze. To tyle. Zamykam wybieg na dzisiaj.
Jak więc widzisz, mamy tu do czynienia z szaleńcem, takim, któremu nie można wierzyć, że dotrzyma danego słowa. Agencie Hugo, chcemy, żebyś wykorzystał swoje specjalne umiejętności, by dowiedzieć się, gdzie znajduje się tajna baza doktora Hypno, a następnie porwać go, zanim sprawi nam jeszcze więcej kłopotów.
Okej. Ach tak, ja? Cóż, widzi pani, miałem pewne niemiłe doświadczenie z małpą w zoo. Wpadłem za ogrodzenie i ona wzięła mnie za swoje dziecko. Mieszkałem z nią przez 3 tygodnie, zanim zauważył to dozorca. Nie jestem pewien, czy to taki dobry pomysł.
Nie martw się, agencie Hugo. W zaprojektował nowy, niesamowity strój tajnego agenta, w którym powinieneś czuć się bezpiecznie. W, wprowadź agenta Hugo w szczegóły.
Oczywiście, panno Zabystra. Agencie Hugo, zaprojektowałem nowy, tajny, energetyczny kombinezon bojowy, w skrócie EKB. Jego ochronna powłoka zabezpieczy cię przed atakami wroga. Czy masz ten EKB, który wysłaliśmy ci do wypróbowania?
O rany, jak się cieszę, że powiedziałeś mi o tym stroju. Myślałem, że to była nowa przydziałowa termoaktywna bielizna risku. Trochę drapie. <laughs> Czy mogę zadać pytanie?
Naturalnie, agencie Hugo.
Dlaczego pani nowe biuro jest takie małe?
Znajdujemy się w windzie, agencie Hugo, w drodze do naszej kwatery głównej, gdzie promienie doktora Hypno nie mogą nas dosięgnąć. Gdy już tam dotrzemy, poświęć trochę czasu na zapoznanie się z nowym otoczeniem. Powodzenia, agencie Hugo. Coś mi mówi, że będzie ci potrzebne.
Nadal żyję. Czy ktoś widział mój przydziałowy szlafrok z risku? Ale zimno. Niech ktoś podkręci ogrzewanie.
Agencie Hugo, natychmiast załóż jakieś ubranie i wracaj do misji. Od ciebie zależą losy świata.
Tak, panno Zabystra. Wiesz, ona ma głębokie serce. Ale poważnie, czy ktoś widział mój szlafrok?
Aha, widzę, że dotarłeś bezpiecznie na miejsce. Doktora Hypno widziano ostatnio w tym wyspiarskim raju. Podążaj jego śladem. Musimy znaleźć tajną bazę, zanim będzie za późno. Ale miej się na baczności. Doktor Hypno testował swoje hipnopromienie na niewinnych zwierzętach zamieszkujących wyspę. To on je teraz kontroluje, więc będą próbowały cię powstrzymać. Powodzenia, agencie Hugo.
Halo? Jest tu kto? Jest tu kto?
Ta wiadomość ulegnie samozniszczeniu za 5, 4, 3, 2, 1.
Okazuje się, że doktora Hypno trudniej namierzyć niż sądziliśmy. Podążaj jego śladem, nie ma czasu do stracenia. Uprzedzam jednak, dżungla to niebezpieczne miejsce. Doktor Hypno uwięził i zahipnotyzował tam zwierzęta, które są o wiele groźniejsze od jakichkolwiek spotkanych przez ciebie wcześniej. Na co czekasz? Na zaproszenie? Ruszaj, agencie Hugo!
Okej, nie ma sprawy. Wyruszę więc prosto do niebezpiecznej dżungli. Zupełnie sam. Nie tak do końca sam. Lepiej ruszajmy już w drogę. Idziemy?
Ta wiadomość ulegnie samozniszczeniu za 5, 4, 3, 2, 1.
Jakbym nie wiedział.
Witaj, agencie Hugo. Będę się streszczać, bo nie mamy czasu. Doktor Hypno zagroził, że wystrzeli w kosmos hipnosatelitę, jeśli Rada Zjednoczonych Państw nie zapłaci okupu w ciągu 24 godzin. Musimy go znaleźć i to szybko, agencie Hugo.
Chwila, już się robi.
No więc na co czekasz? Na samochód z szoferem?
Cóż, byłoby miło.
Ta wiadomość ulegnie samozniszczeniu za 5, 4, 3, 2, 1.
Agencie Hugo, okazuje się, że doktor Hypno to niezwykle sprytny, nikczemny wróg. Użył swoich promieni na większej liczbie zwierząt niż przypuszczaliśmy. Trzeba powstrzymać tego szaleńca. Jeśli wystrzeli satelitę, będziemy zgubieni.
No cóż, prawdę mówiąc, to ja i wszyscy inni na powierzchni Ziemi będą zgubieni.
Pani będzie bezpieczna w siedzibie głównej Risku głęboko pod ziemią.
Nie o to chodzi, agencie Hugo.
Nie mogłaby pani kazać W teleportować wszystkich do naszej tajnej centrali? Moglibyśmy wtedy poczekać, żeby sprawa z doktorem Hypno ucichła.
Agencie Hugo, nie pleć głupstw. Nie każdy by się tu zmieścił. Ruszaj.
Och, o tym nie pomyślałem.
Ta wiadomość ulegnie samozniszczeniu za 5, 4, 3, 2, 1.
Agencie Hugo, to twoja najtrudniejsza dotąd misja. Zimna pogoda i trudny teren wystawią na próbę wszystkie twoje specjalne umiejętności. Ale jestem pewna, że jeśli uda ci się przejść przez górską przełęcz, to znajdziesz się blisko tajnej fortecy doktora Hypno.
Jest szansa na filiżankę gorącej czekolady? Zamarzam.
Nie gadaj głupstw, agencie Hugo. Włącz po prostu termoaktywne ogrzewanie w swoim EKB.
Ach, od razu lepiej. Dzięki, panno Zabystra, jest pani wspaniała.
Małe ostrzeżenie, agencie Hugo. System ogrzewania w stroju będzie cię utrzymywał w cieple, ale jeśli wpadniesz do któregokolwiek z lodowych strumieni, natychmiast zamarzniesz.
Wiem, że jestem zimny drań, ale nie chcę skończyć jak kostka lodu z trolem.
Ta wiadomość ulegnie samozniszczeniu za 5, 4, 3, 2, 1.
Agencie Hugo, uważaj! Niedługo doktor Hypno odkryje, że przeniknąłeś do jego tajnej bazy. Kto wie, jakie złowieszcze pułapki dla ciebie przygotował i jacy są naprawdę zahipnotyzowani podwładni, których kontroluje na toksycznej wyspie.
Co do misji, panno Zabystra, ostatnio czułem się trochę zmęczony i zastanawiałem się, czy mogę poprosić o urlop.
Agencie Hugo, weź się w garść. Jesteś najlepszym agentem Risku i wierz mi, pokonasz doktora Hypno. To rozkaz.
Tak, sir. Ups, <laughs> to znaczy tak jest, proszę pani.
Agencie Hugo, wiem, że ci się uda. Powodzenia.
Ta wiadomość ulegnie samozniszczeniu za 5, 4, 3, 2, 1.
Hej, przestań mnie śledzić. Juhu! Udało mi się! Nie wierzę, naprawdę mi się udało!
Gratulacje, agencie Hugo. Znowu ocaliłeś świat. Zastanawiam się tylko, jak ty to robisz.
Talent, panno Zabystra, czysty talent. No i mała pomoc od kilku przyjaciół.
Nie ma sprawy, agencie Hugo.
Musimy szybko zabrać ten strój z powrotem do laboratorium i przygotować go przed twoją kolejną misją. Dobra robota, agencie Hugo.
Dopadnę cię następnym razem, agencie Hugo! Zapamiętaj moje słowa!
Dziękuję również za twoją pomoc. Zawsze wiedziałem, że jest tam ktoś, kto się o mnie troszczy.